Myślę, że coś znalazłam. Przeglądam nasz dziennik. Te fragmenty zaznaczone przez Discorda są interesujące. Applejack, pamiętasz, jak musiałaś powiedzieć wszystkim, że tonik, który kupiła babcia od braci Flima i Flama, jest oszukany?
Jasne, że pamiętam. To była jedna z najtrudniejszych rzeczy, jakie musiałam zrobić. Niestety muszę wszystkich rozczarować, ale babcia nie mogłaby wykonać tego skoku, ponieważ ten tonik to oszustwo. Ale w tamtej chwili wiedziałam, że muszę być uczciwa. Tak to czułam. Tylko co to ma wspólnego z naszą szkatułką?
Odkryłam, że każda z was musiała sprostać sytuacji, kiedy postępowanie zgodnie z jej elementem harmonii nie było łatwe. Fluttershy, zrozumiałaś, że okazanie prawdziwej dobroci Bryzusiom to wyproszenie ich z twojego domu.
Nie zapomnę tych smutnych minek. Ale wiedziałam, że choć to było trudne, odrzucenie ich to najlepsze, co mogłam zrobić.
Rarity, nawet wtedy, gdy Suri wykorzystała twoją hojność na pokazie na Manehattanie, ty nie straciłaś swojej szczodrej natury.
Nie wybaczyłabym sobie, gdybym nie zrobiła czegoś wyjątkowego dla przyjaciółek, które zawsze tak bardzo mi pomagają.
Rainbow Dash, miałaś szansę latać z Wonderboltsami na igrzyskach Equestrii, ale zamiast tego wybrałaś swoją drużynę.
Jasne, bo lojalność wobec przyjaciół to naj... U, a ja, a ja!
Pinkie Pie, dla ciebie śmiech przyjaciół był ważniejszy niż udowadnianie, że jesteś lepszą organizatorką imprez niż Cheese Sandwich.
Najlepsza impreza, na jakiej byłam!
Wszystkie miałyśmy swoje ważne chwile, Twilight. Ale ja też nie rozumiem, co to w ogóle ma wspólnego z otworzeniem szkatułki?
Wszystkie musiałyście dokonać wyboru, ale gdy dokonałyście właściwego, zgodnego z elementem, to pomogłyście również komuś innemu. Każda z was otrzymała coś od kucyka, którego życie się zmieniło. Wiem, że to brzmi dziwnie, ale może w tych przedmiotach jest coś szczególnego, co doprowadzi nas do kluczy. Szkatuła połączona jest z drzewem harmonii, drzewo połączone jest z elementami, a elementy są połączone z każdą z nas. Musi być jakiś związek. Trudno mi to przyznać, ale może Discord jednak chciał zrobić coś dobrego. Nie widzę w nich nic takiego, co by pomogło nam odkryć, gdzie są klucze. To są zwyczajne, codzienne przedmioty.
No dobra, Boneless! Dawaj ten klucz!
Nie sądzę, że to coś da.
Brakuje jednego klucza. Tego, który reprezentuje element magii. Mój element.
O, jestem pewna, że skoro mamy nasze klucze, to twój też gdzieś jest.
Pomyśl, Twilight, kiedy wykonałaś trudne magiczne zadanie, a jednocześnie zachęciłaś kogoś, by zrobił to samo?
Nie pamiętam. Gdyby tak się stało, opisałabym to w dzienniku.
Nie martw się, Twilight. Jestem pewien, że znajdziesz swój klucz. O co chodzi?
Mam natychmiast lecieć do Canterlot. Przybyłam najszybciej, jak mogłam. Czy coś się stało? Chodzi o Tireka?
Niestety, za bardzo zaufałam Discordowi i w to, że przyjaźń go zmieniła.
Discord zdradził kucyki z Equestrii i przyłączył się do Tireka.
Jak on mógł? Myślałam, że przyjaźń coś dla niego znaczy. Myślałam, że się zmienił.
Tirek zgromadził taki zapas magii, że teraz ma siłę, by ukraść moc latania. Bez Pegazów kontrolujących pogodę w Equestrii nie będzie deszczu. Podobno zabrał się też za kucyki ziemskie. Pozbawione siły nie będą mogły uprawiać ziemi.
Kucyki już nie będą kontrolować swego świata, bo cała moc będzie w rękach Tireka.
Nie ma wątpliwości, że Tirek chce zdobyć magię alikornów. Gdy Discord mu pomoże, nie będziemy w stanie mu się przeciwstawić.
Jeśli zawładnie naszą mocą, jego siła będzie bez granic i wszystko przepadnie.
Jednak jest jedno rozwiązanie. Wymaga ono od nas wielkiej ofiary, aby Equestria i inne krainy przetrwały. Musimy same zrezygnować z naszej magii, zanim Tirek będzie miał okazję, żeby ją ukraść.
Ciąg dalszy nastąpi.